Zdrowe jedzenie stało się teraz takie modne. Oszaleliśmy na punkcie dobrej, zbalansowanej diety. Więc jak zwykle to bywa, ktoś zaczął zbijać na tym interes. W dzisiejszym pączku spojrzymy na zdrową żywność. Koryna Ampeliusz i Maciej obchodzą dzisiaj imieniny. Wszystkiego najlepszego! Wszyscy się śmiejemy z tej historii, tak, że do McDonalda przychodzi facet i zamawia.
Ja poproszę Big Maca, McRoyala, podwójne frytki i McFlurry. A, i do tego jeszcze Colę Light.
No bo przecież chłop jest na diecie, tak? Istnieją tacy ludzie, którzy uważają, że cola light jest dobra. Jeżeli należysz do tych osób, to ci powiem, że masz nie po kolei w głowie poukładane. To dziadostwo zawiera w sobie aspartam. Aspartam! Wiesz, co to jest aspartam?
Śmierć.
Dietetyczne napoje gazowane są naprawdę nikomu niepotrzebne. Oranżada jest dobra z Biedronki. Nie będę tutaj podawał nazwy, nie będę reklamował, taka biała. Wiwat. Niezwykle słodka, zalepiająca całą buzię. Wiecie, ile ma kalorii? Zero. Się dzieją cuda. Kolejne produkty, które wmawiają nam, że są zdrowe, to jogurty. O, jogurt naturalny, tak? Okej, możesz sobie go pić, ale się trzymaj z daleka od tych wszystkich owocowych, od tych wszystkich jogurtów light, fit. Nic dobrego nie wynika z jedzenia takich produktów. Nawet powiem więcej. Jestem zwolennikiem teorii głoszącej, że mleko krowie nie jest potrzebne dla człowieka. Wiecie, jakie kości wzmacnia krowie mleko? Kości cielaczka małego. Mleko jest po prostu smaczne, więc firmy pompują pieniądze w reklamę. Jednych lekarzy masz po jednej stronie, którzy mówią, że mleko jest ok, a drugich lekarzy masz po drugiej stronie i oni mówią, nie, mleko nie jest ok.
Ale mleko jest takie dobre, z płateczkami, z cukrem.
Jeżeli chcesz pić mleko, to kupuj od pani baby na bazarze. W takich butelkach po napojach ona ma tam prawdziwe mleko.
Ale to mleko jest niedobre, w ogóle mi nie smakuje.
<laughs> Ja staram się nie jeść nabiału już od 7 miesięcy, czasami mam odpał i na przykład zjem pizzę z serem. Dopiero wtedy, po długiej przerwie uświadamiasz sobie, jak twój organizm reaguje na nabiał.
Jak puściłem bąka, to najnowszy raport CIA ogłosił, że w Radomiu mają broń biologiczną.
Serio. Świętem na dziś jest Dzień Farmaceuty. Ten odcinek tegoż niezwykle fascynującego programu dobiega już końca. Ja się już będę żegnał. Widzimy się jutro, jak zwykle o godzinie 19. Właśnie zjadłeś pączka.